Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Detektor Prawdy.
Szanowni Świadkowie Jehowy, cieszymy się, że dotrwaliście do końca naszego kongresu.
Witamy z Płocka. 28 do 30 lipca mamy akcję informacyjną.
Mam nadzieję, że odnieśliście wiele korzyści duchowych z tego zgromadzenia.
Akcję informacyjną na temat Świadków Jehowy, na temat ich szkodliwych praktyk. Zaraz przy zgromadzeniu.
Życzymy Wam szczęśliwego powrotu do domu i do zobaczenia w dniu jutrzejszym.
Wygląda to mniej więcej tak. Chcemy się w tej chwili ze świadkami pożegnać, bo już jest taki czas.
Mamy jeszcze Wam wiele, wiele do powiedzenia.
Ale jutro jeszcze tu znowu będziemy, znowu coś chcemy powiedzieć. O czym mówimy? No to już pokazywaliśmy.
Myślę, że pokarm, który otrzymaliście dzisiaj, był dla Was przyswajalny.
Mówimy między innymi
Że papka, którą Wam karmi ta organizacja domu,
o transfuzji krwi. I wszyscy świadkowie Jehowy, którzy tutaj są,
żeby przybyć tutaj w dniu jutrzejszym.
mogą coś takiego usłyszeć.
Powitamy Was. Będziemy z Wami.
Mamy nadzieję, że do kogoś to trafi. Chociaż jeśli by do jednej osoby trafiło, to już będzie sukces.
Myślę, że z dzisiejszego dnia wyciągnęliście wiele lekcji dla Was.
Bardzo dużo ulotek udało nam się rozpowszechnić. Niektórzy mimo wszystko brali.
Wiele wspaniałych spraw mieliście przedstawionych.
Niektórzy mówili, że jesteśmy idiotami, ale <laughs> tego się spodziewaliśmy.
Przeanalizujcie to w domu. Zobaczcie, jak się rzeczy mają. Wszak to Biblia mówi, że macie być zacniejsi jak Berejczycy. No, proszę, może do mikrofonu. Także żegnamy Was i mówimy do zobaczenia. Myślę, że jutrzejszy dzień przyniesie znowuż dużo wrażeń, ciekawych myśli. Mamy wiele jeszcze innych spraw przygotowanych dla Was. Chcielibyśmy, żeby Wasza zdolność myślenia powróciła na właściwe miejsce, żebyście wyciągali odpowiednie lekcje z tego wszystkiego.
I tak podziwiamy was za trud, jaki wkładacie w to, żeby przyjść i karmić się stekiem kłamstw. Myślę, że wczorajszy wykład o roku 75 pokazał wam, czym naprawdę karmi was wasza organizacja. Dlatego też życzymy wam wszystkiego najlepszego. Nie jesteśmy tutaj po to, aby być waszymi wrogami. Jesteśmy tutaj po to, żeby wam powiedzieć, jak bardzo was kochamy.
Tutaj przed chwilą mnie mijał pan, który kazał mi sobie tam ulotkę wsadzić i ja mam wiedzieć, gdzie mam sobie ją wsadzić. I tak w sumie nie odpowiedział mi gdzie. Więc jeśli ten pan mógłby się cofnąć tutaj i mnie jeszcze poinformować, gdzie dokładnie mam sobie wsadzać ulotki i w jaki sposób, byłabym wdzięczna, bo tego jakoś nie dokończył. Tak myślę, że w ten sposób Jezus by się zachowywał, że to jest doskonały przykład osoby, która stara się go naśladować.
Także jak widzicie, jest wesoło, jest ciekawie.
Także jak widzicie Państwo, jest wesoło, ale was to nie zraża.
<laughs> Myślę, że jutro będzie bardzo podobnie.
Ja wiem, że wracają was nerwy, że patrzycie na nas w sposób bardzo dziwny, jak na egzotycznych ludków.
Zapraszamy wszystkich do oglądania naszych materiałów. Jeśli ktoś jest w Płocku, to do przyjścia tutaj i zobaczenia. Tutaj Ania się chce trochę pokazać, proszę bardzo.
Ale my nie jesteśmy egzotyczni. Jesteśmy z krwi i kości.
Owszem, tak. Także pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie i do zobaczenia.
Patrzycie na nas z uśmiechem tak samo. Chociaż nie lekceważąco, nie pokażę.